Ksiądz Teodor Korcz został wybrany na patrona szkoły w zasadzie przez rodziców i społeczność uczniowską. Dziesięć lat temu zapytaliśmy, kto może zostać patronem. Odpowiedziały na to i dzieci, i rodzice. No i taki, taki wybór został przedstawiony potem Radzie Gminy.
Jakie są mocne strony szkoły w Topoli Małej?
Oj, chyba długo by wymieniać. Sporo takich mocnych stron mamy. Dzieci potrafią śpiewać, potrafią tańczyć, recytować, osiągają wspaniałe wyniki w nauce. My każdego roku mamy bardzo wysokie wyniki sprawdzianu ogólnopolskiego, wyższe niż średnia krajowa. Ostatnio mieliśmy też nawet trzecie miejsce, w trzecie miejsce i piąte miejsce w powiecie. Zdobywamy mnóstwo dyplomów w różnych kategoriach, w różnych konkursach. Także to jedna część. A druga strona medalu jak gdyby to umiejętność obcowania z innymi ludźmi. To, czego nauczył dzieci patron. Umiejętność dostrzegania człowieka w drugim człowieku, kultura osobista. Nasze dzieci są dobre i grzeczne.
Jakie są marzenia pani dyrektor szkoły w Topoli Małej, jeżeli chodzi o szkołę, o jej zaplecze lub o inne mm, rzeczy?
Jesteśmy szczęśliwi z tego, co mamy, bo mieć salę gimnastyczną to było marzenie wielu dziesiątek pokoleń, ale mamy marzenia oczywiście i chcemy mieć jeszcze więcej. Chciałabym, aby boisko, które znajduje się za salą gimnastyczną, nabrało, obiekt, nabrało charakteru pełnego obiektu sportowego, z bieżnią, z ławeczkami dla kibiców, żeby się stało takim ośrodkiem sportu dla naszej miejscowości.
Proszę o przybliżenie w, w paru zdaniach sylwetki Teodora, księdza Teodora Korcza.
Proszę panią, w paru zdaniach, nawet w długich przemówieniach, które mogłyby trwać kilka dni, to tej postaci nie da się ująć. Ksiądz prałat Teodor Korcz jest postacią nietuzinkową. Do niego jak najbardziej odnoszą się słowa bohater. To był bohater na płaszczyźnie ludzkiej, na płaszczyźnie kapłańskiej, na płaszczyźnie patriotycznej, więc to tak ogólnie. Wspaniały organizator, wielki przyjaciel ludzi, szczególnie młodzieży, także dzieci, wielki dobroczyńca. Dla wielu osób był jak ojciec, który zapewniał im wykształcenie. Kiedy otrzymał odszkodowanie za pobyt w obozie, za doświadczenia, które na nim hitlerowcy czynili, to przeznaczył te pieniądze i na kościół parafialny w Lesznie, ale głównie dla młodzieży, dla studentów. Więc No, tyle takich najogólniejszych, najogólniejszych, bo jeśli by chodziło o szczegóły, no to trzeba by po kolei jakoś ustosunkować się do, do różnych przejawów jego pracy, jego życia, jego działalności.
Czy jest ksiądz dumny, że na terenie pana para- księdza parafii y, jest szkoła im- imienia księdza Teodora Korcza?
Oczywiście, że się cieszę, jest to wielkie wyróżnienie i wielki znak czasów. Te czasy dzisiaj mamy, jakie mamy, mówimy, że trudne, ale pomyślmy, jak trudne czasy były, kiedy nie można było do końca wyznawać wiary, kiedy nie można było we własnym kraju czuć się wolnym. A właśnie w tamtych czasach ksiądz prałat Teodor Korcz był prawdziwie bohaterem. I dzisiaj wspominamy go, jego imieniem nazywamy szkołę. To jest wielkie wyróżnienie i wielki czas. Wielki człowiek.
Czego życzymy dzieciom i nauczycielom tej szkoły?
Przede wszystkim tego, żeby próbowały postępować, chodzić w swoich życiowych drogach, drogami, jakie przemierzał ksiądz Korcz, żeby właśnie te wartości były na pierwszym miejscu. Bóg, honor, ojczyzna, żebyśmy potrafili szanować siebie nawzajem, w drugim człowieku naprawdę widzieli kogoś drugiego, bliskiego samego Chrystusa.